Troszeczkę popracujemy nad ruchomością tego kręgosłupa lędźwiowego, plus zrobimy sobie kilka ćwiczeń na taśmę głęboką po to, żeby właśnie wzmocnić mięśnie przykręgosłupowe. Myślę, że to sprawi, że będzie Ci dużo przyjemniej. I jak się czujesz?
Doskonale, dziękuję. Już w trakcie ćwiczeń poczułam znaczącą ulgę.
Cześć, z tej strony Justyna Szarawarska, trenerka medyczna od zdrowego kręgosłupa i postawy ciała. Dzisiaj mam ze sobą uczestniczkę naszego mastermindu, Annę Borowiecką, która jest kosmetolożką. I Ania właśnie w trakcie tego mastermindu podeszła do mnie: Justyna, bo wiesz co, coś z tymi lędźwiami mogłybyśmy porobić. Więc stwierdziłam, że to będzie świetny pomysł i taki case na odcinek, z racji tego, że możesz sobie z tego treningu dużo wziąć do siebie, zastosować, przetestować i może też i Tobie pomogą te ćwiczenia. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to właśnie zrób to teraz, żeby inne treści, inne treningi Ci nie uciekły. Dobra, Aniu, powiedz mi, co się dzieje z tym lędźwiowym.
Generalnie z racji tego, że jestem kosmetologiem, wiele godzin spędzam w wymuszonych pozycjach, co skutkuje bólami kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Także chciałabym coś porobić właśnie, żeby troszeczkę usprawnić ten odcinek, żeby rozluźnić też i poczuć komfort.
Dobrze. Dobrze, to myślę, że zrobimy sobie, troszeczkę popracujemy nad ruchomością tego kręgosłupa lędźwiowego, bo oprócz tego, że kręgosłup lędźwiowy powinien być stabilny, on też powinien mieć swoją ruchomość, plus zrobimy sobie kilka ćwiczeń na taśmę głęboką po to, żeby właśnie wzmocnić mięśnie przykręgosłupowe. Zrobimy sobie oddech i myślę, że zrobimy sobie kilka fajnych takich rozciągających rzeczy i myślę, że to sprawi, że będzie Ci dużo przyjemniej.
Super, już nie mogę się doczekać.
<laughs> Dobra, zapraszam Cię do klęku podpartego. Odłóż dłonie pod swoimi barkami, kolana pod biodrami. Super, świetnie. Poruszaj teraz swoją miednicą do przodu i do tyłu pochylenia, czyli podwijasz miednicę pod siebie i rozwijasz. Tylko postaraj się poruszać samą miednicą, a tutaj górę pleców zostawić nieruchomą, czyli tu się nie rusza i same troszkę mniejszy zakres ruchu. Żeby to nie było poprzez spięcie mocne mięśni brzucha, tylko taki komfortowy i swobodny, nawet troszeczkę wolniej, powoli, powolutku. Czy czujesz jakiś ból?
Delikatny.
To jeżeli w którymś momencie jest boleśnie, to zmniejszasz zakres ruchu do takiego, który jest niebolesny, dobra?
Dobrze.
Zatrzymaj teraz w takim neutralnym ustawieniu, mniej więcej kość krzyżowa jest ustawiona poziomo do podłogi. I teraz pobujaj sobie z boku na bok, z boku na bok, z boku na bok.
Tak jakby Twoje biodra miały zatoczyć taki uśmiech. I to też ma być komfortowy zakres ruchu, czyli jeżeli odczuwasz w którymś momencie jakiś dyskomfort, to zmniejszasz zakres ruchu albo sobie po prostu zmienimy ćwiczenie na jakieś inne. Ważne jest, żebyś mi mówiła, co i jak czujesz. Jak teraz jest?
Czuję się komfortowo, więc możemy wykonywać to ćwiczenie.
Okej. Zatrzymujemy teraz nieruchomo. Dobra, super. Zrobimy sobie kilka oddechów przeponowych do Twoich dolnych żeber. Mogę Cię dotknąć?
Oczywiście.
Złapię Cię za dolne żebra i Twoim zadaniem będzie oddychać do moich dłoni. Wdech będziesz robiła przez nos i wydech też przez nos albo przez lekko rozchylone usta. Wydech ma być długi. Przy wdechu żebra się muszą rozejść na boki, a przy wdechu muszą się zejść. I wdech, super. I długi wydech, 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 ściągaj żebra, ściągaj żebra. Pięknie, wdech. I długi wydech, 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 jeszcze wydech. Super, czuję, jak się aktywuje mięsień poprzeczny brzucha. Czujesz też to?
Czuję.
Wdech, żebra na boki i wydech. Ściągasz żebra, ściągasz żebra, ściągasz. Tak, żebyś poczuła napięcie. O, jest to napięcie, super. Na chwilę rozluźnij, wysuń ręce do przodu, usiądź w pozycji dziecka. Możesz kolana sobie rozłożyć troszkę szerzej, żeby zrobić miejsce dla tułowia. Mamy tutaj trochę utrudnione zadanie, no bo jesteśmy na miękkim podłożu. I jeszcze raz sobie powtórzymy oddechy przeponowe, bo przepona bezpośrednio łączy się z kręgosłupem lędźwiowym, więc jeszcze poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ustawimy teraz pozycję. Podczas wdechu chciałabym, żeby tu w górze pleców nic się nie działo, dobra? Plecy są pięknie ustawione, nawet troszeczkę lędźwiowym, nie, w drugą stronę, w drugą stronę, tak żeby była neutralna lordoza. Jeszcze troszkę tutaj, jeszcze, o super. Barki odsunięte od uszu, pięknie. I teraz wdech do żeber, żebra, żebra, żebra i wydech, ściągasz żebra, ściągasz, jeszcze. Pięknie, wdech. I Ania, teraz mega długi wydech, długi wydech, długi wydech, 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 wydychaj, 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 jeszcze, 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 jeszcze. O, czuję napięcie na koniec, super, jeszcze raz, wdech i długi wydech. Wydech, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, pięknie, mamy to. Połóż się teraz proszę na plecy, najlepiej przez bok. Przez bok na plecy, super. Ramiona są wzdłuż Twojego ciała, możesz sobie obrócić dłonie w kierunku do sufitu. I teraz poproszę Cię, żebyś pokołysała swoją miednicą tak z boku na bok. Z boku na bok, bez nóg, sama miednica. O właśnie, i tylko wolniej, wolniej, nie musi być szybko. Ma być przyjemnie, ma być komfortowo.
Wszelkie takie ruchy biodrami, ruchy miednicą są bardzo wspierające, bo oprócz tego, że jest to wsparcie dla i zaangażowanie mięśni na miednicę, też rozluźniamy stawy krzyżowo-biodrowe. W ogóle biodra mają niesamowite połączenie też z kręgosłupem lędźwiowym. Dobra, zatrzymaj. I teraz troszeczkę poruszaj miednicą do przodu pochylenia i do tyłu pochylenia, ale bardzo powolutku. Powolutku i kontrolowanym ruchem. Czy tutaj też pojawia się jakieś napięcie, ból, dyskomfort?
Nie, jest na razie ok. Delikatnie.
I powolutku zatrzymaj, tak żeby kręgosłup był w neutralnym ustawieniu. Neutralne ustawienie to jest takie, że pomiędzy kręgosłupem lędźwiowym a matą, no tam jest jakaś taka delikatna przestrzeń, mamy tą naturalną lordozę lędźwiową. Weź teraz wdech do żeber i z wydechem unieś jedną nogę w górę nad biodro i opuść z wdechem. Wdech dół. I z wydechem druga noga w górę, druga noga w górę i wdech do dołu. I wydech. Żebra schodzą się w dół, kolano idzie nad biodro. I noga wraca już. I znowu wdech, żebra na boki, z wydechem kolano nad biodro. I wraca. Wdech. Bez pośpiechu. Liczy się przede wszystkim dokładność. Co czujesz w tym ćwiczeniu?
Ulgę. Zdecydowanie czuję ulgę w odcinku lędźwiowym i rozluźnienie.
I noga. A czy czujesz tutaj pracujące mięśnie brzucha?
Czuję, tak, mięsień prosty brzucha.
Tak. To teraz, jak czujesz mięsień prosty brzucha, to teraz chciałabym, żebyś bardziej się skupiła na poczuciu mięśnia poprzecznego brzucha. Czyli musimy to jeszcze bardziej zrobić z wydechem. Jest wdech, żebra idą na boki, tutaj do moich żeber i z wydechem noga idzie w górę. Wróć nogą w dół, wróć nogą w dół. Tak. I teraz poczekaj. Wdech, żebra na boki. Z wydechem żebra idą w dół, wydech, żebra dół i noga w górę. Noga w górę, noga w górę. O tak. I noga wraca w dół, żebra na boki i wydech, noga w górę. Żebra dół, żebra dół, chowaj, chowaj. Ja teraz czuję zaangażowanie poprzecznego.
Tak, ja już też.
Super. I jeszcze po jednym powtórzeniu. Z wydechem noga w górę, wydech w górę. Wdech i z wydechem kolano nad biodra. Super. Przyciągnij teraz jedno, drugie kolano do swojej klatki piersiowej i możesz pozostać tak przez chwilę, albo możesz też swobodnie pobujać się na boki. To jest takie fajne, relaksujące dla kręgosłupa lędźwiowego. Pamiętam, jak ja miałam osobiście epizody w kręgosłupie lędźwiowym, bo mam dyskopatię L4, L5. I to było ćwiczenie, które po prostu ratowało mnie wieczorami, kiedy nie mogłam zasnąć. Na całe szczęście pozbyłam się problemu. Znaczy dyskopatia pewnie jest, natomiast ja już nie odczuwam bólu.
Bólu.
Jest w porządku?
Tak, dziękuję.
Tak. Dobrze, super. Dobra, teraz obróć się na bok i przejdź do klęku. Zrobimy jeszcze coś dla naszych bioder, z racji tego, że jeżeli jest sztywność w okolicy biodrach, to to automatycznie rzutuje też na kręgosłup lędźwiowy. Klęknij sobie na jednym kolanie. Jedna noga idzie do przodu. Tak, kolano jest pod biodrem, czyli jeszcze troszkę wysuń tą nogę do przodu. Super. I teraz minimalnie pobujaj też swoją miednicą do przodu, do tyłu pochylenia i zatrzymaj taką pozycję, gdzie ta miednica będzie neutralna albo nawet delikatnie w tyłopochyleniu, czyli że pośladek jakby chowa się w dół pod ciebie. Chcemy otworzyć tutaj przód biodra. Przód biodra możesz też oczywiście poczuć udo. Co czujesz?
Czuję tutaj mięśnie wewnętrzne uda właśnie.
I delikatnie przesuń teraz ciężar ciała do przodu i wróć. Na takim otwartym udzie. Cały czas z przodu jest otwarcie. Ja sobie się tu przyglądnę. Super. Do przodu i wracasz, bo też jako kosmetolog masz bardzo dużo pozycji siedzącej, z tego co też mówiłaś.
Tak.
Więc to biodro jest cały czas w takim zamknięciu, więc te nasze biodra potrzebują tego, żeby to miejsce po prostu otworzyć, prawda? To jest jedna rzecz. A druga sprawa jest to, że te mięśnie są też osłabione, ale zaraz sobie też możemy je delikatnie wzmocnić. Och, bujanas, to nie jest łatwe zadanie. Druga noga do przodu. Możesz dać nawet nogę trochę szerzej, bo jak będzie szerzej, to będzie większa płaszczyzna podparcia i będzie mniej ten. W razie czego ja tu jestem i możesz się mnie łapać w razie potrzeby. Na razie ustaw miednicę. Tak, właśnie, żeby tutaj otworzyć to biodro i teraz delikatnie wypychasz biodro w moją stronę. W moją stronę. Tak jest. I wracasz. Wypychasz i wracasz. Spokojny oddech. Wszystko ma być zrobione w takim komforcie. Jest w komforcie?
Jest w komforcie.
No to doskonale. <laughs> Doskonale. Jeszcze jeden raz. Dobra. Mamy to pięknie. Połóż się proszę na plecach. Przez bok. Na plecy. Ok. I w sumie nawet możesz zostać na boku, na jednym boku. Możesz się obrócić właśnie twarzą w tamtą stronę. Kolana przyciągnij do swojej klatki piersiowej. Z tej ręki zrób sobie poduszkę, taką pod głową. Tak, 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 tak. Ta ręka. Wyciągnij ją daleko do przodu. I teraz otwórz w drugą stronę. W drugą stronę. Teraz tak. I zatrzymaj przez chwilkę. I spokojnie oddychaj. Ja Cię tutaj trzymam, żeby biodro nie uciekało. Jeżeli też robicie takie ćwiczenie, to kontrolujcie, żeby to biodro się tak nie rozsuwało, nie otwierało. Jest w porządku?
Tak.
Komfortowo?
Komfortowo.
Spokojny wdech i wydech.
Jeżeli też tu mamy dużą rotację też w kręgosłupie lędźwiowym, więc dla niektórych osób może to być niekomfortowe, więc jak coś, to po prostu kolana bliżej pod brzuch, albo po prostu można zrezygnować z ćwiczenia, jeżeli jest nie takie, które przynosi ulgę. Spokojny wdech i na wydechu myślisz o tym, żeby rozluźnić swoje ciało, puścić je całkowicie. To też będzie fajne ćwiczenie, wiesz, dla otwarcia klatki piersiowej, dla szyi, dla kręgosłupa piersiowego. Ekstra. Powolutku przetocz się na drugą stronę. Najpierw na boku poduszka pod ten, kolana przyciągnij sobie bardziej pod brzuch. Ja Cię tutaj przytrzymam, ręką sięgnij w przód i następnie otwórz. I przytrzymaj. Spokojny oddech. Wdech nosem. Wdech albo przez nos, albo przez usta i myślisz na takim, naprawdę o takim rozluźnieniu totalnym. Pomyśl, że jesteśmy w takim pięknym miejscu, tyle pięknych widoków wokół nas, tyle myśli cudownych tutaj, zrodzonych.
I bardzo przyjemnie się ćwiczy, bardzo przyjemnie.
Dziękuję. I powoli przetocz się na plecy i jeszcze raz przyciągnij kolana do swojego brzucha. Biodrami możesz namalować uśmiechy albo zatoczyć jakieś ósemeczki, właśnie tak porozcierać trochę te stawy krzyżowo-biodrowe. Coś, co jest dla Ciebie takie najbardziej komfortowe. Możesz też w ogóle nic nie robić, tylko po prostu zostać. I powolutku obróć się na bok i powoli usiądź. Super. I jak się czujesz?
Doskonale, dziękuję. Już w trakcie ćwiczeń poczułam znaczącą ulgę.
Tak, to bardzo, bardzo mnie to cieszy. Właśnie no, tak troszeczkę poruszałyśmy właśnie tymi biodrami, żeby tutaj trochę wprowadzić ruchomości, trochę w kręgosłup lędźwiowy ruchomości. No, tak jak mówiłaś, przy tym ruchu podwinięcia, rozwinięcia, gdzieś tam był dyskomfort, więc tutaj ostrożnie z tym ruchem powolutku, tak żeby też nie robić tego tak na siłę, tylko to ma być swobodny ruch.
Na siłę.
Wzmocniłyśmy taśmę głęboką, tutaj te mięśnie przykręgosłupowe będą miały duże znaczenie, żeby to nad tym popracować, nad oddechem popracowałyśmy, nad biodrami, więc naprawdę sporo elementów zrobiłyśmy i śmiało możesz korzystać z tych ćwiczeń.
Dziękuję serdecznie za tak wspaniały trening i za cenne rady.
<laughs> Dzięki, Aniu. Jeżeli Tobie się spodobał ten trening, no to oczywiście możesz zostawić łapkę w górę, możesz też dać znać, jak Ty się czułaś, jak Ty się czułeś po dzisiejszym treningu Natomiast jeśli potrzebujesz takiego konkretnego planu działania, który przeprowadzi Cię od początku do końca i pomoże Ci zmniejszyć ból w kręgosłupie lędźwiowym i poprawić Twoją postawę ciała, no to zapraszam na moją platformę Trening na każdy dzień roku, gdzie właśnie w kilkanaście minut dziennie dbamy tam kompleksowo o plecy. Dzięki, do zobaczenia.